Całkowita kontrola, prędkość, niezawodność, wydajność, zawsze wysoka jakość. Najnowsza technologia. Chcesz partnera w kuchni, który ma wszystkie te cechy i jeszcze więcej? Przyszłość pieców konwekcyjno-parowych jest teraz w Twoim zasięgu. To właśnie HOUNO. Piec konwekcyjno-parowy HOUNO zastępuje około 40% tradycyjnych urządzeń kuchennych. W jednej maszynie można piec, grillować, opiekać i smażyć w trybie konwekcji. Możesz użyć trybu pieczenia lub gotowania przy użyciu sondy temperatury lub funkcji regeneracji gotowych posiłków. Piec HOUNO oferuje także specjalne programy dla piekarnictwa. Piec konwekcyjno-parowy HOUNO jest szybki i elastyczny. Możesz przygotować 96 pieczonych kurczaków w 30 minut, 80 kg brokułów w 8 minut, 336 pieczonych ziemniaków w 8 minut. Oprócz tego piec HOUNO potrzebuje jedynie niewielkiej ilości miejsca. Twoja kompletna kuchnia zawarta jest w jednym metrze kwadratowym. Piec HOUNO wyposażony jest w technologię Smart Touch. To panel dotykowy, który działa na aplikacji Android, tak jak smartfon czy tablet. Technologia ta jest bardzo szybka i reaguje bezpośrednio na dotyk palca. Oszczędzasz cenny czas i unikasz niepotrzebnego stresu w kuchni. Dzięki przyjaznemu interfejsowi i dużemu ekranowi piec HOUNO jest bardzo łatwy w użyciu. Dzięki najnowszej technologii z HOUNO można od razu rozpocząć pracę. Nasz piec wyposażony jest w pełni automatyczne i gotowe przepisy Smart Chef. Dzięki funkcji Smart Chef piec HOUNO rozpoznaje danie lub produkty oraz ilość, jaką chcesz przygotować. W menu w łatwy sposób wybierzesz rodzaj produktu oraz stopień wypieczenia. Smart Chef samodzielnie wybierze najlepsze ustawienia i dopasuje je do potrawy oraz warunków pieczenia i opcjonalnego gotowania. Możesz sam zaprogramować HOUNO dla wszystkich swoich potraw, które serwujesz. Pozwoli to zaoszczędzić cenny czas na niezbędne rzeczy, takie jak planowanie i dekorowanie potraw. W HOUNO istnieje możliwość zapisania do 500 potraw. Dodatkowo każdy przepis może posiadać 15 kroków. Swoje przepisy możesz przechowywać na pamięci zewnętrznej USB, a następnie wgrać je w każdej chwili do swojego pieca HOUNO. Możesz także wymieniać przepisy i kopiować je do innych pieców, które posiadasz, bez konieczności programowania każdego pieca z osobna. Nie trać czasu na ręczne czyszczenie pieca. Piec HOUNO wyposażony jest w praktyczny, bezpieczny oraz ekologiczny system czyszczący.
Ten w pełni automatyczny system nie tylko czyści komorę, ale także gwarantuje dobrą konserwację, co powoduje przedłużenie żywotności pieca. Po wybraniu odpowiedniego trybu czyszczenia i po jego skończeniu, Twój piec wyłączy się automatycznie. Następnego dnia Twój HOUNO jest czysty i gotowy do pracy. Piece HOUNO produkowane są z zachowaniem dbałości o środowisko naturalne. Korzystając z najlepszych materiałów, HOUNO gwarantuje lepszą wydajność oraz wyniki przy niższym zużyciu energii, zachowując dużą żywotność. HOUNO oferuje redukcję emisji CO2 i zużycia energii dzięki wyjątkowemu designowi, zaawansowanej technologii, grubej termoizolacji ceramicznej, podwójnej szybie przednich drzwi. Rezultatem tego wszystkiego jest mniejsza ilość ciepła oddawanego do otoczenia. Inteligentne piece HOUNO zużywają tylko niezbędną ilość energii oraz wody, która jest potrzebna w procesie gotowania, dzięki czemu zaoszczędzisz dużo pieniędzy. Nasze piece HOUNO są dostępne w różnego rodzaju konfiguracjach w zależności od rynku docelowego. Piece HOUNO to wersje gazowe lub elektryczne, pojemność od 6 GN-ów aż po 40 GN-ów. Spełnione wszystkie normy gastro i euro. Kombi Plus, podwójne piece stawiane jeden na drugim. Dodatkowo oferujemy wiele specjalnych rozwiązań oraz akcesoriów. Piece morskie przystosowane specjalnie dla statków. Pass-through to podwójne drzwi dla pieców przelotowych. Są idealnym rozwiązaniem, gdy ważna jest higiena oraz logistyka między kuchnią a wydawką. Roll-in, czyli specjalny system bankietowy, który pomaga w serwowaniu potraw. Stworzony, by spełnić wszystkie Twoje potrzeby, to właśnie jest HOUNO. www.piecehouno.pl.